Tak obecnie wyglądają reflektory. Spróbujemy wyczyścić przy pomocy K dwa lamp doctor. Zobaczymy, jakie będą efekty. No jest różnica, ale bardzo mała. Mimo tyle, że to jest em, e, wyczyszczone ręcznie, nie mechanicznie. No taki jest efekt e, po wyczyszczeniu. Raz wyczyściłem, e, a potem drugi raz jeszcze posmarowałem e, i jeszcze raz wyczyściłem. No jednakże zaznaczam, że to zrobione wszystko e, ręcznie.